Powoli formuje się procesja, która będzie szła tu od Kościoła Bożego Ciała na rynek. Tutaj formuje się od ulicy Świętego Wawrzyńca. Zaraz powinni się pokazać księża celebransi, krzyż, feretrony. Na razie ludzie się tu głównie kierują. Kończy się śpiew My chcemy Boga. Na pewno za chwilę będzie już to lepiej widzialne, prawda? Ludzie wychodzą bocznym wejściem i chyba nim też wyjdą celebransi, bo ich tam na przodzie nie widzę. Chyba że mam za słaby wzrok. No. Szczęść Boże, witam.
Dobra, bo ja też co idę, to też pod bramę, bo jestem
A nie było w końcu tej o 12, nie?
No chyba nie.
No, bo nie, ale miała być o 12 tam.
Nie może Wiem, że miała być.
Tylko Cyprian napisał, że jest chory. Szczęść Boże, witam. To z boku zobaczę, czy są księża, czy nie.
Ale czy my tutaj i tu się formuje?
Nie, tak i potem będziemy tak szli.
Tak.
No to na razie tyle widać. Amen.